Yy, ja nie chcę nic mówić, ale tu jakieś żółte kur... kropki lecą na nas, nie? Znaczy, kurde, chciałem powiedzieć. <laughs>
Aha, inwazja jest.
No. Ale nie mam amunicji, nie?
<laughs> Jest chyba ten event, że się kopuła wyłączyła. W takim razie.
Ta. Znaczy nie, jeszcze jest włączona.
A nie, klucz zaginął.
Jaki klucz? A, missing. No tak, rzeczywiście. To pół godziny trwa to to? I co mam?
No, gracze mają pół godziny na znalezienie klucza.
Aha, będziemy szukać?
Nie wiem. Ja nawet nie wiem, jak ten klucz wygląda.
No też nie. Dobra, to ja muszę sobie amunicję kupić. A tak w ogóle, to witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w zasadzie w pierwszym... No nie, w drugim, przepraszam. Tak, dwa odcinki były. Znaczy jeden był, teraz jest drugi odcinek i witam bardzo serdecznie. Ym, tak, w tym odcinku witam. Boże, nie wiedziałem, co mam powiedzieć. Cześć, Szebcio. I Szebcio jest ze mną też.
Cześć, Paweł. Dzień dobry. O, Polak!
Poczekaj, gdzieś ty...
Polska górą.
Gdzie jest Szebcio? Ja go widziałem tu przed chwilą. Szebcio, jakie ty ładny dzisiaj jesteś. Ładnie dziś wyglądasz.
Aż się wystroiłem specjalnie dla ciebie.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Ty to...
I co, psy? Czy co?
No nie, poczekaj, ja zobaczę, co ja mam tutaj. A, bo ja mam w ogóle... A to tak, mam psy, psy i bomb shelter. Nie wiem, co to jest bomb shelter.
Ty, bomb shelter jest zamknięty. Need to figure out a way to get into it. To znaczy, mój drogi kolego, że... Chyba wiem, ale nie wiem. Cześć. Mam pytanie.
No.
Quest z bunkrem na trzeci level. Bo bomb shelter. Kojarzysz?
Okej. A co tam do niego potrzebujesz?
Yy, dokumenty muszę znaleźć w nim. On jest zamknięty, mam znaleźć jakieś wejście do niego.
A, dobra, czekaj, to potrzebujesz tak. A, potrzebujesz lockpicków? Masz jakieś lockpicki?
No, no właśnie nie, chciałem kupić, ale yy, Rafik nie ma.
Nie da się kupić. Czekaj, Ja ci mogę dać parę lockpicków, ale ten, ogólnie rzecz biorąc, żeby tam wejść, no to potrzebujesz no góra, nie wiem, ze trzy.
Aha. Czy to chyba tam, gdzie myślałem jest?
W sensie w tym bloku, tak?
Chyba, no.
Dzięki.
Dawaj, chodź.
O, idziemy, Paweł.
Idę, idę.
<laughs> Kuflowe no, mocy nas prowadzi.
Tak.
A, dobrze chyba mówiłem. To jest ten budynek i lewe drzwi? Na parterze chyba? Albo na wprost. Chyba na wprost jest tam na dół.
Albo nas weźmie i pozabija tutaj.
No na wprost. Jak to działa?
<laughs> Nie wiem.
Aha. Dobra. Zapraszam.
No i tam sobie musicie wszystko obiec. Zaraz zamknę drzwi, wchodźcie.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
<laughs>
O kurczę, o kurczę. Ty, ja tu pierwszy raz jestem.
Ty, a my robimy tego questa, ja nie włączę nagrywania. Dobra. Jednak włączę. Jednak włączę.
Dobra, dobra, dobra.
Uno momento, por favor. Quesadilla. Yy, harambe, harambe. O. No i dobra. Aha, mikrofon. Dobra. I'm ready.
Okej.
Możesz iść pierwszy. <laughs>
Okay. <laughs> Super. Aha. pięć procent eksploracji. O Boże!
A ty jesteś przygłupi, naprawdę. Nie lubię cię. No nie. Znowu lockpiki. Aha, złamałem. Ty!
Co?
Ostatni wytrych mi został.
O nie, tam jeszcze jedne drzwi są.
No nie gadaj.
O! Dokumenty.
Eee, drzwi się zamknęły.
Aha, no to zostajemy tu na stałe.
Eee, no bo do tego?
Dobra, ale mamy dokumenty, najważniejsze. I znalazłem drugi lockpick.
O, dobrze. Dobrze, dobrze. <clears throat>
Kupiłem dobrą amunicję? Nie, no dobra.
To są...
Czekaj, zaraz. Albo dobra, otwieram. Aha.
O, a otwarte. <laughs> Tak, on był zamknięty przed chwilą, bo ja posprawdzałem to.
No to nic nie ma.
Nie zostawiaj mnie.
No przecież jestem.
Boże, muchy mnie przestraszyły, nie? Coś tu zdechło pewnie.
To jest switch jakiś. Ciągnę.
O! <laughs> To chłopiec jakiś, ty.
Jaki chłopiec?
Chłop jest, nie chłopiec.
Chłop.
Widziałem, tam poszedł, nie?
Gdzie?
O, tam prosto. Tu szedł korytarzem i poszedł tam.
Do góry? Uciekł?
Nie mam pojęcia.
Może ten sprawdzał, czy żyjemy.
Ta, bo to tak w ogóle wyglądało, no nie, bo ty przełączyłeś ten przełącznik, włączyło się światło, pojawił się chłop i szczury.
Aha.
No to było takie podejrzane, ci powiem, wiesz? O, to jakaś anomalia jest chyba, czy coś.
Okej. No lepiej to nie wchodź. Chyba pali.
W ostatniej chwili to zobaczyłem. Co to? Ja pierdzielę.
Ja nie chcę w to grać.
Ja się nie spodziewałem, że takie rzeczy się mogą wydarzyć.
Ty, ty tam wchodzisz najpierw.
<laughs> Serio. Dobra, wchodzę. Czysto. Mnóstwo rzeczy na półkach leży, ale nic nie wziąć nie można.
Zapałki. O!
O nie, o. Nie gaśnie światło.
Też coś tu miałeś?
Miałem nie.
A, chyba inspekt. Ja miałem.
Hmm. No to jest pudełko. Puste. Dobra, chodź.
Idę, idę.
O, ała! Wlazłem w to.
A to ty jęknąłeś, dobra, myślę, <laughs> się zastanawiam, co, o co to było. O, pajęczyna. Pajęczyny też gryzą, nie?
Mhm. Chodź tutaj, zobaczymy.
Dobra, dobra.
O Boże!
Co?
Ile tu jest tych? Do złamania szyfru. Czekaj, to jest piąte od końca. Aha. Nie no, nie złamę tego zamka. Nie za ciężkie. Mogę ci dać, to spróbujesz, zobaczysz, jak to wygląda.
No, już powiem ci, że nie bawiłem się lockpickami.
No to zobacz.
Tu wyrzuciłeś gdzieś co?
No tak, woreczek leży.
Nie widzę?
Za tobą.
A. Jak to się robi? A, dobra, widzę.
No, strzałka lewa, prawo i S. Jakby uderzasz w ten.
O kurde.
Musisz je tam powciskać wszystkie po kolei. Znaczy nie po kolei, a w jakiejś tam kolejności, nie? Musisz zobaczyć, który to jest. Pierwszy to był piąty od końca. Na pewno.
A tu mam gdzieś jakąś...
Chyba że się zmienia szyfr.
Mam podpowiedź jakąś gdzieś? Nie.
Hmm, raczej nie.
O. Coś mi się wcisnęło.
No i teraz szukasz następnego.
Mhm. Ile muszę wcisnąć?
Wszystkie.
Aha. E. Chyba złamałem?
No, no to koniec.
Wcisnąłem trzy.
U. O.
Z tego potwory wychodzą.
Skąd?
Z tego białego, kolorowego, mrugającego.
Nie, na pewno. Telewizor.
Z telewizora wychodzą potwory?
Nie. Coś w walizce? Amunicja.
O kurde, pajęczyny.
Tu masz? O, storage boxa masz.
Też amunicja ta do tych. A w sumie wezmę to na wieżę, sprzedam, nie? <laughs>
No, pewnie.
Gdzie ty poszedłeś? Szebcio, nie zostawiaj mnie.
No tu jestem za drzwiami.
No wiem, widzę.
Waliza. Bandaże. No chyba nic więcej.
Nie ma wódki? Słabo.
Nie ma wody. Chodź tutaj zobaczymy. Znowu jakaś waliza? Jakieś gówno. <laughs> Czemu to tak chodzi za mną jak cię?
<laughs> Bo się boję, kurde.
U, uważaj gwiazdki.
Jezus Maria, Szebcio, nie strasz mnie.
<laughs>
Ja już widzę, jak my Phasmofobię gramy, nie? Ja pierdzielę. O kurde. To może warto spróbować, nie? Ej, zrobimy tak. Jak zostawicie sto łapek w górę pod naszymi filmikami, to zagramy w Phasmofobię, nie? <laughs>
Aha, sto łapek. No to widzimy się w Phasmofobii za dziesięć lat.
Wiesz, to było wyzwanie rzucone naszej publiczności. Dobra, może być sto łapek na pięciu kanałach. Niekoniecznie naszych. <laughs>
<laughs>
Dobrze powiedziałem, nie?
Dobrze powiedziałeś. <clears throat> Ty, mamy zeksplorować to na sto procent w ogóle.
Serio? Ja już mam dziewięćdziesiąt pięć.
No ja też.
No tak, bo w sumie chodzę za tobą, to mam <laughs> tyle samo.
Zgaduję, że te brakujące pięć procent to jest ten pokój, w którym nie byliśmy. No, chyba te pięć procent brakujące to jest tam. Tak mi się wydaje. No to musi być ten pokój. Aha, już zamknięte. No hit. Dobra, chodź. Raczej nie zrobimy teraz tego questa.
A może? Nie, też nie zadziała. <laughs> Chciałem...
Cóż, szarpanie czy działa?
Nie no, strzelałem w zamki, wiesz. Chciałem wyważyć, nie?
Aha. To nie ta gra, kolego. O, o, o! My Germany beautiful friend, I have a quest, que question for you. <laughs>
<laughs> Okay.
You can help me uh, enter to uh, bomb shelter. I don't have lockpicks.
Second.
Co second?
Chcesz się rozbudować? Nie wiem.
Wait, wait.
Okej, okej. Całe życie będę na ciebie czekał.
Mam kolegę.
To... To zawsze znajdziesz sobie kolegów.
<laughs> Lubię zaczepiać ludzi.
Ja właśnie widzisz, ja mam ten problem w grach M M O, że ja gram sam. <laughs> To jest kurde.
<laughs>
No, bez kitu.
No ja sobie lubię czasem jakieś głupoty. Głupoty. Co celujesz? Celujesz? Portfel. Wyciągaj portfel. Pieniądze. No tak, tak myślałem.
Biedny był pewnie dlatego.
A, pewnie tak. Który to był nasz kumpel? Zgubiłem go, wyszedł. Oszukał mnie. O, jest.
W ogóle jak on ma zbroję, nie?
No. Ich bin, ich bin.
<laughs>
Ja, ja, natürlich.
Sehr gut, sehr gut.
Taki kawał był, ale to nie, to nie na YouTube'a. O.
Jaki ma karabin?
I need this gun. This gun.
Hier? Hier?
Here, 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 yes, yes.
Oh, sehr gut.
A, już mówiłem, lockpick. Nie słucha mnie nic, a nic.
No.
Oj, Paweł, kogo my zatrudniliśmy?
<laughs>
Ja nie wiem.
E, tak się zastanawiam, od kiedy Niemcy dla nas pracują. <laughs> No.
No widzisz, Paweł, jeszcze co ty wiesz o zabijaniu?
No, powiem ci, że kilka... Moja jakby kariera zawodowa trwa już parę lat, no nie? I, i zazwyczaj w, tam, gdzie ja pracowałem, to my pracowaliśmy dla Niemców, nie? <laughs> W sensie robiliśmy dla nich różnego rodzaju towary, które my im sprzedawaliśmy, nie? No ale jakby nie było, to robiliśmy dla nich, nie?
<laughs> Czasy się zmieniają, mój przyjacielu.
Tyle.
Przejmuję ten serwer. Dyktator Szebcio.
Dyktator. No nie, jak już Niemiec dla ciebie pracuje, to już musi coś to znaczyć.
Nie no, to jest kumpel. Patrz, nawet pierwszego nie puścił.
Bye bye.
<laughs> Co cię nie wepchałem.
Aha, więc nas zostawił nas.
Nie gadaj.
No.
Może wejdzie.
No nie, bo powiedział bye bye, zrobił t-baga i zamknęły się drzwi. <laughs>
Co ty gadasz?
No.
Wracam się. A w sumie czekaj, idziemy do niego. Ja go muszę wyjaśnić, jednak muszę.
Powiedz mu, że dał ci lockpicki po prostu. Ze trzy.
Nie no, nie starczy. Halo. Hi, how are you?
I need you in basement. Mhm.
On chyba już cię nie lubi.
Molly. Molly. Hi. I, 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 I need your help głębiej.
Hi.
<laughs> Głębiej.
Po angielsku. You open only one door, but uh, I need uh, next door open.
Wo?
In uh, in this this this. You must enter with me. My German brother from other mother. Yeah, here, and you must uh, enter with me. If you can open this and go with us. Do niego trzeba prostymi słowami, no to jest prosty Niemiec, no. No.
E.
Nie może nie wszedłeś.
No nie, zamknęły się drzwi.
Boże. Idę otw otworzyć. <laughs> Boże.
No nie, bo ktoś mi je zamknął przed nosem normalnie.
Otwieram.
Dobra.
Dawaj, szybko. <clears throat> Halo. Hello. Oh. No, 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 this. No, no, no. No, no. I need uh, this door. This.
This uh
I have uh, ninety-five percent in this object.
Second.
Okay.
Here, here.
O, tu leży ten woreczek.
Gdzie?
No tutaj. O tu.
O. O. Thank you.
Okay. Bye bye.
Okay, okay. Bye. I love you. <laughs> No nie, miał mi to otworzyć.
To było Zmienił się kod?
Zmienił się kod, chłopie. Tak.
O.
A nie. Piąty, od końca.
To był piąty, piąty, czwarty był.
Chyba tak było. Piąty, czwarty. Jesteś...
No w lewo szły te, te.
Czy...
Nie czwarty.
Jedno albo drugiego, nie?
Czekaj. sześć, trzy. Ty zapamiętuj. sześć, trzy.
Mhm.
sześć, trzy. O Boże. sześć, trzy, cztery.
Mhm.
dziewięć. dwa. I za zamię otwórz się.
Jej.
I tam jest jakiś pan.
O. Ty z daleka to wygląda, jakby miał tą rurę podłączoną w swoje miejsce intymne.
<gasps> Ty, mam pistolet. Pokolorowany.
<laughs> Ej, mam klucz!
Co ty gadasz?
No.
Jaki klucz?
E... Okej. Oder.
Okej, i co i tyle?
Tak. <laughs>
Ty, a ile tu lutu jest w ogóle?
To ja mam ten klucz zapisany, to w razie czego będziemy ten. Będziemy przychodzić tutaj po lód. <laughs>
To ciekawe, czy to jest klucz od tej skrytki. Lockpiki. O chłopie. Jak tu jest giga lut. Ja mam sztabkę złota pięć tysięcy.
O, ty bogaty. Chcesz zostać moją żoną? <laughs>
Zostanę.
Dobrze. Cieszę się na sam widok tego złota. <laughs>
Ale fajnie dzisiaj było.
Hmm.
Podobało mi się bardzo.
Poczko.
Ja jestem bogaty.
No, bez kitu tyle złota w pieniądzu. Znaczy pie pieniędzy w złocie. Złota w pieniądzu.
Ty, a chodź w sumie jeszcze od tego questa oddamy drugiego. Bo nie oddaliśmy w końcu.
Ty, ja mam wszystko oddane.
Aha, czy ty poszedłeś?
No, bo tam się bawiłeś, ja poszedłem tam do tego drugiego właśnie ten.
Aha.
I oddałem tam, ale myślałem, że ty też zresztą, wiesz, się odda. Ale się nie oddało widocznie.
No nie siadł. No, no też mam tylko lockpicka już.
Hmm.
A ten coś mówił o królu szczurów.
A no właśnie, król szczurów.
Ale nie dało mi to do questu. Nie wiem czemu.
I need work. Yes, there is cause you lots of problem. O, teraz. Siadło.
No, skóra z, ze szczura. <laughs>